Witam, witam, LL20, tu Filips YT PL. Jestem na stacji Częstochowa Stradom, a w naszym kierunku jedzie jakaś dość ciekawa siódemka z jakimiś dziwnymi naklejkami. Co to kurczę jest? Jakieś zielone? Dziś w ogóle pielgrzymki kolejarzy na Częstochowy, także pewnie coś ciekawego będzie z tym związanego. Ale fajne. Będą manewry. I siódemka z specjalnym banerem na czole, który promuje pielgrzymkę kolejarzy do Częstochowy, odjechała w kierunku wagonów. A patrzcie, co tam stoi. Rarytas EP07544. Po raz kolejny nie spotykam. Dobra, idziemy tam. Sfocić się z bliska. Stoi, żółte czoło. W ogóle to dziś jestem tak bardzo spontanicznie w Częstochowie. Przyjechałem tutaj, żeby na krypty na Jasnej Górze, pod Jasną Górą, które są otwarte chyba tylko w listopadzie, dlatego no przyjechałem tu głównie po to, żeby odwiedzić krypty na Jasnej Górze. No i przy okazji wpadłem na Stradom, bo dzisiaj przecież są pielgrzymki kolejarzy na Jasną Górę. Tak są pociągi specjalne, pielgrzymkowe. Ten akurat jest z Białegostoku. A tamten drugi, co manewrowała, tamta siódemka z tym specjalnym banerem, to nie wiem, skąd on jest. Pewnie z Poznania albo Krakowa. Takie fajne, urokliwe przejście podziemne. No kurczę, fajne. Dziś chyba w ogóle pierwszy dzień zamknięcia Warszawy Centralnej. Będą jakieś chyba opóźnienia, objazdy, coś takiego. Oj, będzie Intercity Fredro. Ale to jeszcze tyle czasu. I jakiś osobowy do Częstochowy. Tak, jest to pociąg pielgrzymkowy z Białegostoku. Tylko ostrość nie łapie tej tablicy relacyjnej. Nie dość, że jest rarytas kolejowy, to jeszcze jest rarytas ciężarowy, czyli taki piękny Jelcz. <clears throat> Tu stoi przy węglarkach na placu ładunkowym.
Jedzie chyba jakiś towarowy. I kolejny super skład, duet EP0 EU07 i Gagarina. <clears throat> Jest to duet spółki Orion Kolej. Lokomotywa EU07 i Gagarin. Kolejny super skład. Ole kopci ten Gagarin, jo! Jakby coś się paliło. Ale kopci, ja nie mogę. A wsi, bo cała stacja szara. <laughs> Niesamowite. Mało atrakcji na dziś, proszę bardzo, kolejny pociąg jedzie. To jest chyba osobowy. Jakiś pielgrzymkowy kolejny. Tak, chyba pielgrzymkowy.
Tak, pielgrzymkowy ze Słupska. Patrzę tutaj, jak fajne obrazki w oknach. Przyjechali pielgrzymi na Jasną Górę ze Słupska. O ile ludzi, ile kolejarzy. Pociąg pielgrzymkowy ze Słupska. Wagon z Krakowa, ze stacji Kraków Główny, stacja macierzysta. I nie wiedziałem, że mają dopuszczenie na Francję. Lokomotywa P07034 pociągnęła pociąg z Słupska. Przywiozła Pomorzan na pielgrzymkę do Częstochowy. Na Jasną Górę. Dwie piękne siódemki na jednym ujęciu. Po lewej żółte czoło, po prawej kultowa już siódemka w barwach PKP Intercity. A zaraz przyjdzie pociąg Intercity Fredro z Warszawy, uwaga, Gdańskiej do Wrocławia. I jedzie pociąg pielgrzymkowy z Słupska. Lokomotywa spycha go na tory postojowo-odstawcze. Jesień, liście popadały już z drzew. A tu proszę, pociąg pielgrzymkowy zjeżdża na tory postojowe.
Nagram jeszcze pociąg Fredro do Wrocławia i się zawijam, bo zimno. Przyjechał PESA Dart, jedna jednostka z pociągiem IC Fredro. Warszawa Gdańska, Wrocław Główny. Jak mówiłem, to jest chyba pierwszy przypadek od, nie wiem, 3-4 lat, w którym pociąg zaczyna bieg na Warszawie Gdańskiej. Bo po remoncie Warszawy Zachodniej i linii średnicowej ruch na linii gdańskiej no, był zerowy praktycznie. Tam były tylko same SKM-ki i koleje mazowieckie. I pociągi towarowe. A teraz jak zamknęli centralną, to tam będzie się ruch pociągów PKP Intercity w znacznej większości odbywał. I funkcję Warszawy Centralnej pewnie przejmie Warszawa Gdańska na ten czas. I odjazd. I Fredro pojechało w kierunku Opola, a potem na Wrocław. No i co, to by było na tyle zimno, jest naprawdę, naprawdę mega, już mi telefon szwankuje od tej temperatury, ręce mi już zamarzają, tak wy co, kończymy na dzisiaj, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.